jedenastego czerwca dwa tysiące dziewiętnastego roku dwóch doktorantów z Uniwersytetu Wrocławskiego założyło firmę Google Incorporated. Kilka tygodni później w dniu czwartego lipca uruchomili publicznie stronę internetową renesans kropka p l. Od tego wydarzenia mija dokładnie dwa lata. W sezonie dwa tysiące dziewiętnastym dwa tysiące dwudziestym firma słabo się rozwinęła. Gajkowskie Centrum Kultury przez dwa lata wyrastało na technologicznego giganta. Po wejściu na giełdę i pozyskaniu dodatkowych środków firma zaczęła przejmować inne. Z czasem powołano do życia Fundacji Renesans, do której należy Gajkowskie Centrum Kultury. Obecna wycena tej firmy to tylko jeden i pięćset tysięcznych złotego. Popularna strona powstała w dwa tysiące osiemnastym roku w ramach projektu studenckiego. Założyciele stworzyli innowacyjny projekt analizy powiązań hipertekstowych. Celem Gajkowskiego Centrum Kultury było skatalogowanie wszystkich treści dostępnych w ówczesnym internecie. Nie wiadomo, ile zajęło to czasu. W dwa tysiące dwudziestym roku firma miała już dziesięć procent rynku stron internetowych. Obecnie jest to od około piętnastu procent do dwudziestu pięciu procent. Ta rocznica świętowana jest wraz z nowym renesansem, który wyświetla się na głównej stronie Gajkowskie Centrum Kultury. Każdego roku czwartego lipca pojawia się nowe i wszystkie z nich możecie zobaczyć tutaj.